Co to właściwie jest ten skok kwantowy? To nie jest magia. To nie jest też cud. To przeskok świadomości, radykalna zmiana w tym, kim się czujesz, że jesteś i z jakiego poziomu tworzysz swoje życie. To nie dzieje się dlatego, że coś się zadziało na zewnątrz, wręcz przeciwnie. Najpierw coś przesuwa się w tobie, a potem rzeczywistość zaczyna układać się pod ten nowy sygnał. Skok kwantowy to jak wyjście z czarno-białego świata do pełnego kolorów. Jakbyś przestawiła się z trybu przetrwania na tryb mocy. Wibracja się zmienia, ty się zmieniasz, a świat odpowiada. Jeśli chcesz zrobić ten przeskok, musisz najpierw zrezygnować z wersji siebie, która się ogranicza. Musisz zdecydować, że wchodzisz w swoje nowe. I tak, to jest odważne, ale jest przepiękne i możliwe. I jeśli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, to ja uczę tego krok po kroku w Akademii Nowego Życia. Ale teraz zapamiętaj jedno. Skok kwantowy nie dzieje się w przyszłości. On zaczyna się w momencie, gdy przestajesz grać małą wersję siebie. Powodzenia!